Cześć, nazywam się Kuba i może na początku zacznę od tego, jak e, dużym kłopotem dla niektórych osób jest gotowanie czy też pieczenie ciast. Dlatego w tym filmie chcę pokazać Wam, jak e, upiec babkę piaskową w dość prosty sposób i zobrazować to właśnie w tym filmie. Na początek składniki. Do upieczenia babki piaskowej będziemy potrzebowali masła. Może być to najtańsze masło. Naprawdę nie ma co się tutaj bawić w jakieś wysokie koszta, ponieważ różnicy jej dużej nie ma pomiędzy masłem tanim a masłem za pięć złotych. Przekonałem się, sprawdziłem. Musicie uwierzyć mi na słowo. Za masłem znajdują się jajka. Najlepiej, żeby było ich sześć. Im więcej jest jajek, tym ciasto będzie lepsze, bardziej żółte i smaczniejsze. Cukier to trzeci składnik w naszym przepisie. Kolejnym jest mąka zasłonięta, a już ją pokazuję. Mąka tortowa. Jej, potrzeby, jej potrzebujemy pół kilo. Pół kilo mąki tortowej i dwadzieścia pięć deko cukru. Następnie cukier waniliowy, proszek do pieczenia i olejek pomarańczowy. Możemy dawać również olejek cytrynowy. Waniliowego raczej nie polecam. I to na tyle, jeżeli chodzi o składniki. Co robimy na początku? Na początku musimy rozpuścić masło w takim oto garnuszku. Później to masło wlejemy do tejże miski, natomiast tutaj mam już odmierzone dwadzieścia pięć deko cukru, który wsypię do miski i po rozpuszczeniu masła dodam też masło, a w następnej kolejności jaja. Jednak jak je dodam, o tym powiem za chwilę. Masło już się nam pomału rozpuszcza. W misce znajduje się cukier oraz cukier waniliowy. Cukru waniliowego dodajemy saszetkę lub pół, zależy na jaką porcję został on odmierzony. Natomiast co robimy z jajkami? Jaja rozbijamy, oddzielamy białko od żółtka Białko ląduje w tej misce, natomiast żółtko umieścimy tutaj. Jak widzimy, białko już znajduje się w naszej misce, które następnie ubijemy na pianę. Ważne jest to, żeby białko było dobrze oddzielone od żółtka, żeby żółtko nie wylądowało w tym białku, ponieważ wtedy ubicie piany będzie znacznie trudniejsze. Natomiast żółtka, jak widzimy, znajdują się już tutaj razem z cukrem. Zaraz po dodaniu masła wymieszamy wszystko do jednolitej masy i przejdziemy do kolejnego etapu dodawania składników.
Kiedy nasze masło już
E, całkiem się rozpuściło, odstawiamy je, e, żeby przestygło, żeby nie doszło do ścięcia się żółtka z masłem, ponieważ może to zaszkodzić naszemu wypiekowi. W międzyczasie ubijamy białko na pianę. Ja już to uczyniłem. Jak widzimy, piana się trzyma dosyć dobrze. Jest dobrze zbita. Jednak jeżeli wasza piana nie będzie gęsta, nie przejmujcie się tym. Dodacie ją taką, jaka jest. Na razie odstawimy ją tutaj i później smarujemy naszą formę masłem i posypiemy ją bułką tartą, żeby nasza babka miała taką skorupkę bardzo chrupiącą i pyszną. Mąki odmierzamy pół kilo, po czym dodamy dwie łyżeczki, czubate łyżeczki proszku do pieczenia. Mniej więcej takie oto porcje proszku do pieczenia dodajemy do mąki i mieszamy mąkę z proszkiem. Dodaliśmy już masło do naszych składników. Teraz wszystko mieszamy tym oto tłuczkiem do uzyskania jednolitej konsystencji.
Po uzyskaniu mniej więcej jednolitej konsystencji będziemy dodawać porcjami mąkę z proszkiem do pieczenia. Jeżeli nasze ciasto wyda się zbyt gęste i ciężkie do mieszania podczas dodawania mąki, możemy użyć mleka, żeby rozrzedzić nasze ciasto. Dodajemy stopniowo mniej więcej takie oto porcje mąki i mieszamy nie za wolno, ale też nie za szybko, po to, żeby uzyskać jednolitą masę. Właśnie dodałem drugą porcję <clears throat> mąki. Jak widzimy, nasze ciasto jest już coraz gęściejsze, ale też jaś-, jaśniejsze. I wraz z gęstniej, wraz gdy ciasto staje się coraz gęstsze, trzeba używać coraz większej siły. Nie bójmy się tego robić, jednak pamiętajmy też o tym, że kluczowym sukcesem do udanego wypieku jest włożenie w tą pracę dużo serca, ponieważ nie liczy się tylko wymieszanie, żeby tylko sobie wymieszać, ale również nasz wkład emocjonalny. Przed chwilą właśnie dodałem e, troszeczkę mleka. Są to gdzieś dwie łyżki od zupy, ale jeszcze raz Wam to zademonstruję. Lejemy gdzieś taką ilość mleka i dodajemy kolejną porcję mąki. Po czym wszystko starannie i dokładnie właśnie dodałem już ostatnią porcję naszej mąki z proszkiem do pieczenia. Teraz pora, by dodać ubitą pianę. Piana właśnie dodana. Za chwilę wszystko połączymy w jedną całość. W trakcie mieszania może pojawić się taka sytuacja, że ciasto będzie wydawało się być bardzo rzadkie. Nie przejmujmy się tym. Jeżeli do końca wymieszamy nasze składniki, ciasto będzie gęste, ale nie bardzo gęste. Takie, jakie być powinno. I następnie przeniesiemy nasze ciasto do formy. Uzyskaliśmy właśnie formę końcową naszego e, ciasta.
Do pieczenia.
Ma ono taki kolor.
Nie jest ani za gęste, ani za twarde. Podczas mieszania powinny pojawiać się pęcherze. To oznacza, że ciasto jest dobrze wymieszane. Zaraz dodamy ją do formy obtoczonej już w bułce tartej i wstawimy do piekarnika na jakąś godzinkę. Grzanie góra-dół bez włączonego termoobiegu. Temperatura dwieście stopni. Jak widzimy, nasza babka znajduje się już w piekarniku. Utrzymujemy cały czas temperaturę dwieście stopni. I jak widzimy, pomału zaczyna rosnąć. Jednak dalsze wskazówki odnośnie pieczenia babki powiem za chwilę. Jak widzimy, nasza babka cały czas e, rośnie. Pojawiają się pęknięcia, blade miejsca, które muszą się upiec, ponieważ jeżeli się nie upieką, nasza babka usiądzie i będzie zakalec. W tej chwili jesteśmy na etapie trzydziestej minuty. Pozostało nam jakieś drugie tyle. Po upieczeniu się babki, po upływ, po upływowi czasu, babka posiedzi jeszcze trochę w piekarniku, żeby różnica temperatur nie zepsuła naszej pracy. Jak widzimy, nasze ciasto się już upiekło. Wierzch jest lekko spalony, jednak nie wpływa to na smak, ale na pewno gwarantuje nam to, że ciasto upiekło się doskonale, nie usiądzie i będzie wyśmienite. Ja dziękuję za uwagę. Dodam jedynie na koniec, że po wyjęciu z piekarnika kładziemy na blacie, nie wyjmujemy z formy. Wyjmiemy dopiero wtedy, gdy ciasto będzie chłodne, ostygnie. I to na tyle. Dziękuję. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów, które pojawią się w najbliższym czasie. Nie będą się odnosiły tylko do pieczenia ciast, ale również do robienia różnych dań czy deserów. Zapraszam oczywiście do lajkowania, do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję i do zobaczenia.